Znowu, tak jak przy uchwale dotyczącej pomnika przyrody, proszę o zwięzłe przedstawienie proponowanych zmian, przedstawienie, co jest treścią tej uchwały. To należy się nam, radnym i mieszkańcom. Proszę też o to, by nie było to odczytywanie tabelek, cytowanie działów, rozdziałów. Nie o to chodzi. Proszę o takie skondensowane przedstawienie tych propozycji. To chyba rzecz oczywista i w ramach pewnej kultury dyskusji powinno się takie rzeczy przedstawiać, skoro mamy podejmować decyzje. Może to zająć 2-3 minuty. Nie żądam tego, żeby znowu była 15-minutowa, jak to zwykle bywa przemowa pana skarbnika. Dziękuję. Będę jeszcze miał pytanie do tego.
No mam wrażenie, że będziemy replay robić, że tak powiem, i powtarzać to, co było.
Proszę pani, pani impertynencje uwagi są nie na miejscu.
Ale proszę bez uwag. Po to są komisje, panie radny, żebyśmy pracowali na komisjach.
Proszę przestać.
Wypracowaliśmy, była dyskusja.
Proszę nie pouczać.
Proszę sobie odtworzyć, mieszkańcy również.
Proszę nie pouczać.
Wobec tego proszę konkretnie zadać pytanie, panie radny.
Proszę nie pouczać.
Ale pan mi również nie poucza. Proszę konkretnie zadać pytanie, co jest dla pana niejasne. Słucham, proszę o pytanie do pana skarbnika.
Bardzo proszę, jeżeli pani ma takie trudności z rozumieniem tego, co się do pani mówi, to sformułuję to jeszcze raz. Proszę o przedstawienie proponowanych propozycji zmian.
Rozumiem, panie skarbniku, autopoprawki panu.
Będę chciał jeszcze zabrać głos, bo został mi czas.
Tak, proszę, autopoprawki, chyba tak zrozumiałam pana radnego Kleczkowskiego. Proszę, pan skarbnik.
Proszę pani, ja mówię ogólnie o proponowanych zmianach. Autopoprawka i nie tylko autopoprawka.
Proszę sobie otworzyć komisję budżetową. Autopoprawki proszę przedstawić, panie skarbniku.
O czym pani mówi? Ja chcę teraz to usłyszeć, nie odtwarzać sobie nagrania.
Szanowni
Gdzie pani jest, jak pani się zachowuje w ogóle?
Proszę odnotowanie. Pan radny Kleczkowski bez zgody przewodniczącej zabiera głos.
Jak pani śmie tak się zachowywać?
Proszę, pan skarbnik.
Państwo, przepraszam, akurat tutaj łącza. Bardzo trudno jest, panie radny, mówić o budżecie bez klasyfikacji budżetowej, bo są to przepisy prawa, które nas obowiązują, więc nie ma możliwości, trudno mi jest mówić o budżecie bez omawiania tego, co wynika z przepisów prawa, więc ja się postaram krótko. Oczywiście ciężko mówić krótko o wszystkich tych zmianach, które bardzo szczegółowo omawialiśmy, więc powoli i jeszcze raz je...
Najważniejsze, krótko, niech pan się nie denerwuje.
Dla pana jedne są najważniejsze, dla kogoś.
Proszę odnotować, przepraszam, drugi raz pan samowolnie zabrał głos bez zgody.
Trzeci raz.
Tak, trzeci również, więc panu odbieram głos w tej dyskusji. Proszę bardzo, pan skarbnik.
Więc tak jak Państwo otrzymali w materiałach, tam wszystkie te zmiany są pokazane w układzie klasyfikacji. Ja jeszcze omawiałem je bardzo szczegółowo na komisji budżetowej, więc tu żadnych tajemnic nie ma. W wyniku dokonanych zmian dochody budżetu będą wynosiły 170 075 702 zł 71 groszy, zaś wydatki 182 719 500 zł 71 groszy. Zmiany polegają na zmianie budżetu, z podstawowej wielkości budżetu, deficyt nie ulegają zmianie, więc tak naprawdę zmiany wiążą się ze zwiększeniem kwoty dochodów w poszczególnych klasyfikacjach budżetowych oraz odpowiednimi korektami wydatków. Z tych podstawowych zmian, no to nie wiem, co jest dla pana radnego istotne, może po kolei omówię, pani przewodnicząca. Nie, czy pan radny życzy sobie, żebym wszystkie omówił po kolei, bo ja nie wiem, co to znaczy te najważniejsze. Będę omawiał po kolei, będzie chyba najszybciej. Ok?
Chwileczkę, to ja może zapytam tutaj radnych, czy państwo wymagacie dyskusji jeszcze raz to, co było na komisji?
Nie dyskusji, tylko przedstawienia krótko tych zmian, czyli na przykład budowa ulicy Leśnej.
Ja w ogóle... Tak, ale tak, było przedstawiane. Wobec tego, panie skarbniku, proszę, no proszę szczegółowo wobec tego, skoro państwo radni wymagają.
Okej.
Proszę.
Bardzo, bardzo chętnie, szanowni państwo, czynię to z niezwykłą przyjemnością. Bardzo lubię mówić o budżecie, także już prezentuję zmiany. Transport i łączność dochody. Przepraszam, nie chcę, ktoś zabrał głos chyba przed chwilą, nie chcę komuś tu przerywać. Kontynuujemy, rozumiem, tak? O zakresie proponowanych zmian. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Tu taka moja refleksja. Mam wrażenie, że te przeciąganie sesji czemuś ma służyć, ale to zobaczymy w trakcie debatowania. Pan Marcin Kleczkowski się zgłosił. Została panu minuta. Dwa razy już pana upominam. Jeżeli pan nie na temat budżetu będzie mówił, przekażę następnej osobie głos. Proszę bardzo.
Nie wiem, po co pani robi ten teatr, ale widzi pani, ja zapytałem o rzeczy istotne, ważne, natomiast znowu usłyszeliśmy litanię odczytywaną przez pana skarbnika dotyczącą kwot 400 zł, na koniec 700 jakieś złotych. A moje pytanie było proste, logiczne, wydaje się też oczywiste dla tych, którzy chcieliby dowiedzieć się czegoś istotnego dla spraw, które dzisiaj tu prowadzimy, którymi się zajmujemy. I to jest właśnie Państwa podejście, że wszystko możecie obrócić w awanturę. Ja zapytałem o kilka istotnych rzeczy, które są przedmiotem tych propozycji. Pani wszczęła spór, a na koniec skarbnik odczytał litanię, wymieniając nawet kwoty tak nieznaczne jak korekty rzędu 400 czy 700 zł. Przecież ja nie o to prosiłem.
Nie potraficie Państwo normalnie rozmawiać, nie potraficie też wyzwolić się z tego jakiegoś karbu, jaki robi człowiek.
Dziękuję panu bardzo. Nie na temat, nie na temat. Proszę bardzo.
Organem wykonawczym gminy jest burmistrz miasta Augustowa, więc burmistrz podejmuje decyzje w sprawach, które leżą w jego kompetencjach. Jeżeli
Przepraszam, panie skarbniku, gdzieś jest pogłos. Czy to jest u pana?
już wyciszam akurat, przepraszam, jeżeli to było u mnie.
Tak, proszę bardzo.
A więc, szanowni państwo, pan burmistrz Augustowa składa stosowne wnioski, próbując i podejmując się w sposób bardzo zdeterminowany pozyskania środków zewnętrznych wszędzie tam, gdzie taka szansa się pojawia.
Chciałbym powiedzieć, dlaczego zachowuję taki dystans wobec proponowanych zmian, wobec tego budżetu. Jest to budżet oparty w dużej mierze na podwyżkach, tak jak mówiłem wcześniej. To jest ogromnie krzywdzące dla wielu mieszkańców Augustowa, którzy za przyczyną państwa radnych i naszego miasta, i tych, którzy dołączyli do naszego miasta, tym bardziej związkowców pana Chudeckiego, pana Szczerbakowa. Jest to bardzo nie w porządku, że popierają budżet taki, który bardzo obciąża szczególnie tych mniej zarabiających mieszkańców, mieszkających chociażby, zajmujących mieszkania komunalne. Ten budżet to również podwyżki śmieci, wody, podatków. Dlatego nie zasługuje on na poparcie. Kolejnym argumentem jest to, że nie uwzględniono żadnego postulatu tej grupy radnych, którzy nie zaliczają się do tego ugrupowania Nasze Miasto, jakkolwiek to brzmi, lub jego satelity. Dziękuję.
Pozwoliłam sobie również zabrać głos. Skoro pan radny skrytykował śmieci, no przypominam państwu, to było wjazd na bramy podwyżka, więc musieliśmy, nie chcieliśmy, ale nie mieliśmy innego wyjścia, jak podnieść. Także w przyszłości mam nadzieję, że zaradzimy, że przynajmniej tak duże podwyżki nie będą. I teraz tutaj podziękować może dla pana burmistrza, że właśnie zauważył dzieci przedszkolne, żłobkowe, będą remonty, jak i również seniorów. To tyle, dziękuję.